Jest, jestem na Warszawie Głównej. Mam dla was pewną niespodziankę. Przejdziemy sobie kładką. Mamy dziś, będzie dzisiaj, jest dzisiaj noc muzeów. Już się niektórzy pewnie z was domyślają, o co chodzi. Specjalnie trzymam tak kamerę w dole, żeby była miła niespodzianka. Idziemy sobie właśnie kładką. Trzeba się trochę pośpieszyć. O, już docieramy do peronu. O, mamy flirta z Kolei Mazowieckich. Spuszczamy. No i idziemy zrobić niespodziankę. Zaraz zobaczycie. Tego jeszcze nigdy nie było na moim kanale. To będzie po raz pierwszy. Widok naprawdę e, niespotykany. Idę, zaraz wam pokażę. Już jesteśmy naprawdę blisko. Jesteśmy tutaj na jednym z peronów. O, zaraz zobaczycie. Na razie będę szedł tak z kamerą w dole, w sensie z telefonem w dole. I zaraz wam to pokażę. To jest naprawdę bardzo fajna niespodzianka. O, to to ten. A dobra, już nic nie będę mówił. Jakby to będzie ten pociąg, który nie będzie jechał. Bo to jest z okazji Nocy Muzeów. O, tam jedzie jakiś A K M K albo Alicja. Nie, Alicja jedzie. Tutaj stacji się trochę dostało od graficiarzy. Czekajcie.
E, nie.
Przejdę. Czekaj, bo ktoś chciał coś nagrać. A nie, tamten to A K M K jednak była. O, zobaczcie. Za chwilkę. Uwaga, po raz pierwszy na moim kanale pojawia się babcia. Ale miła niespodzianka. Zobaczcie.
W środku jest trochę ludzi, ale to postaram się o zobaczyć, jak to wygląda w środku. Okna pootwierane. Jest duże zainteresowanie pociągiem. Właśnie bardzo fajna niespodzianka. Pojawiła się po raz pierwszy na moim kanale babcia. Jedno z moich takich marzeń, ponieważ bardzo chciałem trafić na nią. O, patyk tutaj opadł. Także ja wszystkim dziękuję za obejrzenie materiału tego filmu, który przygotowałem. Taki z tej okazji, że jest Noc Muzeów i że stoi babcia na Warszawie Głównej. Cześć!